Widzimy się dzisiaj, a to znaczy, że jest kolejny odcinek jeden na miesiąc. Tym razem to już jest vol pięć, słuchajcie. Piosenka została już Wam przedstawiona w taki wyjątkowy sposób, bo jest to nagranie z koncertu live w Łodzi. Chodzi o piosenkę Moje serce. Chcę Wam powiedzieć parę słów o tym utworze. Ale żeby to zrobić, to moi drodzy, dziś uda- zrobiłem taki survival, wyprawę survivalową, po to, by dotrzeć do takiego miejsca, mam nadzieję, że to troszeczkę widzicie, jest to takiego swoistego rodzaju dolinka, mini dolinka, ale dlaczego? Bo nawiązuje to do mojej takiej Bożej inspiracji, która właśnie była początkiem tej piosenki Moje serce. Moi drodzy, i w tym miejscu chciałbym wam przeczytać fragment z księgi proroka Ezechiela. Posłuchajcie. Spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie on w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości. I to jest ten fragment, trzydziesty siódmy rozdział y, księgi proroka Ezechiela, y, w której to Pan Bóg wyprowadza Ezechiela do doliny, w której pokazuje mu zeschłe kości. Y, Ja jestem w takiej dolince, co prawda nie widzimy tutaj zeschłych kości, tylko piękne zboże, które jest już okazem życia, prawda? Natomiast no, przypomnijmy sobie, że powstaje z ziarna, które żeby wydać plon, musi najpierw obume-, obumrzeć. Ale dlaczego o tym mówię? Zobaczcie, moi drodzy, ponieważ w tej samej, w tym samym rozdziale, w tej samej księdze czytamy potem, że Ezechiel ma prorokować do kości, ma prorokować do kości, ma przepowiadać Słowo Boże i dzieje się coś niesamowitego z tymi kośćmi, ponieważ one ożywają, tak? Ożywają. Są takie znamienne słowa, słuchajcie, w tej, w tym rozdziale. Tak mówi Pan Bóg, oto ja wam daję ducha, byście ożyły. Słuchajcie, i dlaczego o tym mówimy dzisiaj? Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ właśnie u podstaw tej piosenki Moje serce leży ten fragment z księgi proroka Ezechiela z trzydziestego siódmego rozdziału, ale też trzydziestego szóstego zaraz wam przeczytam, gdzie jest takie wołanie o ducha, jest obietnica, obietnica ducha, którego Pan Bóg daje, daje po to, aby ożywić to, co umarło, aby przywrócić do życia. I słuchajcie, dokładnie ta piosenka jest oddaniem takiej mojej wewnętrznej drogi, takiego wołania, takiej modlitwy, w której to ja wołam Boga, daj mi Twojego ducha, ja go potrzebuję, błagam Cię, abym ożył, aby moje serce zaczęło żyć na nowo, abym gdzieś tam, gdzie się może pogubiłem, gdzie się pojawiła śmierć, aby rozkwitło Twoje życie.
Które tylko może od Ciebie pochodzić właśnie, które wypływa z Twoich obietnic, które zostały mi dane, a które zrealizowały się w Twoim Synu Jezusie. I to, ta piosenka jest właśnie wołaniem o takie działanie Ducha Świętego w tych wszystkich obszarach w moim życiu, gdzie jest śmierć. Tam, gdzie trzeba, żeby pojawiło się nawrócenie, które jest owocem działania Ducha Świętego, tam, gdzie nie ma wiary, żeby się pojawiła ta wiara, która też jest owocem Jego działania, tam, gdzie brakuje miłości, żeby się pojawiła ta miłość i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, i u podstaw tej piosenki jest właśnie to słowo, słowo z proroka Ezechiela. Jeszcze takim doskonałym oddaniem tego jest właśnie ten fragment z trzydziestego szóstego rozdziału, słuchajcie. I dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Zabiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. I o tym jest ta piosenka. To jest modlitwa o to, aby to proroctwo się wypełniło w moim życiu. Ja błagam o to, żeby wszędzie tam, gdzie jest kamień, pojawiło się prawdziwe życie. Tętniące życie, tak jak to zboże za mną, zobaczcie. Można powiedzieć w pewnym sensie ze śmierci do życia, tak? I to jest działaniem Ducha Świętego i o tym jest ta piosenka. To chciałem wam powiedzieć. Jeśli traktujcie to jako proroctwo. Niech to będzie też właśnie wasza modlitwa. Tutaj śpiewa Marta. Martę znacie już, myślę doskonale. Jeżeli nie znacie, no to możecie posłuchać też tego, co ma do powiedzenia, e, e, ponieważ e, właśnie gdzieś tam na naszym kanale jest z nią wywiad, tak samo z Łukaszem. Zapraszam was do tego, zapoznajcie się z tym. No i tyle. Życzę wam tego, żeby te słowa mm, prorockie, one wypełniły się w waszym życiu, żeby Duch Święty dokonał niesamowitego mm, dzieła pewnego rodzaju zmartwychwstania w twoim życiu, tak jak, takie, tak jak te kości, żebyśmy doświadczyli tego niesamowitego mm, działania y, Ducha Świętego. Słuchajcie, no co? No to trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Yy, Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka, odwiedzajcie naszego Facebooka. Trzymajcie się, z Bogiem.